Produkty jako afiliant na YouTube. Cześć wszystkim, jak się macie? Leonardo Paiva powraca z kolejnym filmem. W tym filmie mówię o nowej funkcji YouTube. Możesz dodawać produkty, aby zarabiać prowizję. Dokładnie tak, ludzie. Do każdego filmu możesz dodać listę produktów. To nie zewnętrzny link, to jest w samym YouTube. Możesz dodawać produkty i zarabiać za każdą sprzedaż. W tym filmie pokazuję krok po kroku. W tym filmie o adapterze Wi-Fi dodałem oznaczony produkt. Produkt, o którym mówię, dodałem, by zarobić prowizję. Za produkt za 124,80 dostaję prowizję około 16,1%. Jak możesz to dodać do swoich filmów? Najpierw wybierz film, do którego chcesz dodać produkty. Na przykład w tym filmie mówię o drukarce Epson, pokażę ją jako produkt w tym wideo. Oto film, miniaturka i opis. Tutaj na dole znajdziesz opcję produktów. Klikniesz tutaj, aby dodać produkty. Tutaj wpiszesz produkt, który chcesz dodać. System automatycznie rozpoznał produkt z filmu i zasugerował tę drukarkę. Więc oto drukarka. Wystarczy kliknąć tutaj, aby zaznaczyć. Możesz dodać więcej produktów, jeśli chcesz. Na przykład tutaj dodam też okładkę. Po prostu kliknij gotowe. Kliknę zapisz i gotowe. W filmie widoczne będą dwa oznaczone produkty. Otworzę tutaj film. Drukarka Epson L. Oto film, przewijam w dół. Tutaj są dwa produkty, które dodałem do tego filmu, aby zarabiać jako partner. Udało się Wam? Napiszcie w komentarzach poniżej. Subskrybujcie kanał, aby zobaczyć więcej poradników. Na tym kończę. Wielkie pozdrowienia, zostańcie z Bogiem. Dzięki.